Moi drodzy uczniowie, czas na krótkie podsumowanie informacji dotyczących starożytności. To będzie krótki film w pigułce, więc będzie zawierał tylko podstawowe wiadomości. Co było przed starożytnością? Nazywamy ten okres prehistorią, a starożytność datujemy na czas od momentu wynalezienia pisma, czyli od roku około cztery tysiące przed naszą erą. To nie jest data roczna, mamy tylko wiedzieć, że pismo zmieniło świat. Starożytność kończy się w momencie upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku i po nim następuje średniowiecze. Czasem nazywacie starożytność antykiem i to jest niestety błąd, ponieważ antyk to tylko pewna część starożytności, ta najpóźniejsza. Antyk dotyczy wyłącznie kultury, literatury starożytnej Grecji i później Rzymu. Na lekcjach bardzo dużo poświęcamy mu uwagi, w związku z tym czytamy mitologię grecką, czasem mitologię rzymską, czy na przykład utwory Horacego. Czyli antyk to wycinek starożytności. W okresie wcześniejszym i w innym regionie świata powstała Biblia, której też będziemy poświęcać dużo uwagi. Dlaczego tak jest? Ponieważ zarówno kulturę antyku, jak i chrześcijaństwo uznajemy za dwa fundamenty, dwa filary dzisiejszej kultury europejskiej, nazywanej też kulturą śródziemnomorską. W tym nagraniu omówimy sobie króciutko założenia filozoficzne, sztukę i teatr starożytny. Jeżeli chodzi o filozofię, musimy znać tu kilka nazwisk, między innymi Sokratesa, którego kojarzymy z powiedzeniem wiem, że nic nie wiem. Ten filozof stawiał sobie pytania o cel i sens życia, zresztą jak większość filozofów. Cnotę utożsamiał z mądrością, mądrość z kolei z dobrem i sprawiedliwością. Wynika z tego, że człowiek mądry musi czynić dobro. Sokrates zadawał dużo pytań, wierzył, że rozmowa i myślenie prowadzą do prawdy. Stosował sztukę położniczą wyciągania prawdy z rozmówcy, dochodzenia do prawdy razem z nim. Uważał, że lepiej wiedzieć, że się czegoś nie wie, niż udawać mądrego. Myślę, że to całkiem dobre motto. I mówił, że najważniejsze jest poznanie samego siebie, zajrzenie w głąb siebie. Myślenie Sokratesa nie spodobało się ówczesnym mieszkańcom Grecji i niestety został skazany na śmierć. Pamiętajmy, że Sokrates nie zostawił po sobie pism, ale zostawił uczniów. Jego uczniem był Platon. Jego musimy kojarzyć z tak zwaną platońską jaskinią. Głównym założeniem filozofii Platona jest to, że świat poznawany zmysłami to odbicie świata idei, przez to jest to świat nieprawdziwy. Że to, co widzimy, obserwujemy, jest jedynie cieniami, tak jak tutaj mieszkańcy jaskini, cieniami jakichś ważnych, kolorowych idei. Jedynie dusza człowieka pochodzi ze świata idei. On, tak jak jego poprzednik, mądrość utożsamiał z dobrem i sprawiedliwością.
Wracając do tej jaskini platońskiej, ważne jest to, że jeżeli ktoś dostrzeże tę ideę, czyli wydostanie się z tej metaforycznej jaskini, powróci i poinformuje o tym swoich y, współmieszkańców, no niestety zostanie uznany za wariata, nie będzie rozumiany. I właśnie takimi osobami są między innymi filozofowie. Uczniem Platona był Arystoteles, bardzo wszechstronna osoba. Uważał, że prawdziwe poznanie zaczyna się od obserwacji świata, czyli tego, co widzimy i czego możemy doświadczyć. To znaczy nie zgadza się ze swoim nauczycielem. Wierzył, że wszystko w świecie ma swoją przyczynę i cel. Uczył, że człowiek powinien dążyć do tak zwanego złotego środka, czyli unikać skrajności i żyć w umiarze. Dla nas też jest ważny Arystoteles, ponieważ to on uporządkował wiedzę dotyczącą literatury. Między innymi jemu zawdzięczamy podział na rodzaje literackie, ale także wiele terminów związanych z tragedią grecką. Jeżeli chodzi o filozofię, musimy znać kilka prądów, które narodziły się w starożytnej Grecji. Jednym z nich jest epikureizm, kojarzony z Epikurem. Ważne, że założeniem tej filozofii jest to, że celem człowieka, celem życia powinno być osiągnięcie szczęścia, między innymi przez unikanie cierpienia. Najważniejszą wartością powinien spokój i przyjemność, ale rozumne i umiarkowane. To z tą filozofią łączymy hasło horacjańskie carpe diem, chwytaj dzień. To chwytanie dnia jest o tyle łatwiejsze, że filozofia ta zakłada nieistnienie życia po śmierci, czyli to, co chwycimy tu i teraz, jest nasze, niczego nie ryzykujemy. Drugim nurtem filozoficznym, o którym musicie pamiętać, jest stoicyzm. Tutaj Zenon z Kition jako twórca. Nie mamy wpływu na wszystko, więc warto przyjąć los ze spokojem. Taki dystans, po prostu opanowanie. Ważna jest opanowana, rozumna postawa, a do tego życie zgodne z naturą, poddanie się losowi. Nie warto przejmować się tym, czego nie możemy zmienić. I tutaj mamy dzisiaj stoicki spokój, czyli taki maksymalny spokój. Ostatnim prądem, o którym tutaj warto wspomnieć, jest sceptycyzm. Wiemy, co to znaczy dzisiaj, że ktoś jest sceptycznie nastawiony do czegoś. To założenie, że nie da się poznać prawdy w stu procentach, więc nie warto jej szukać na siłę, a wątpienie chroni przed błędami i pochopnymi osądami. Szybciutkie przejście przez sztukę starożytną. Oczywiście celem sztuki jest piękno. I to piękno opiera się na kilku filarach, na harmonii, odpowiednich proporcjach, symetrii, umiarze i równowadze. Te zasady dotyczą nie tylko rzeźby czy malarstwa, ale również pozostałych dziedzin sztuki. Mamy taką kategorię jak mimezis, czyli założenie, że sztuka powinna odzwierciedlać rzeczywistość. Nie mamy tutaj na przykład postaci fantastycznych. Skupienie na człowieku, czyli to człowiek jest w centrum uwagi, docenienie piękna jego ciała na pewno odnajdujemy choćby w rzeźbach Fidiasza czy Merona. Starożytnym zawdzięczamy też teatr, który wywodzi się z imprezy, z festynu ku czci boga Dionizosa, boga wina i sztuki, które z czasem przekształciło się w prawdziwy teatr. Teatry budowano na wzgórzach, by głos lepiej się niósł. W teatrach występowali tylko mężczyźni, mieli specjalne koturny, które sprawiały, że byli lepiej widoczni, a maski zapewniały im przedstawienie odpowiednich postaci. W teatrze mieliśmy do czynienia z dwoma typami przedstawień. Jednym z nich była tragedia i tutaj pamiętajmy o twórcach, zwłaszcza o Sofoklesie, drugim komedia. Jeżeli chodzi o tragedię, to celem tej sztuki było przeżycie katarzis, czyli oczyszczenia z emocji poprzez odczucie litości i trwogi, czyli obserwując działania bohaterów, ich cierpienie, czujemy współczucie i strach. Ważne, że w tym teatrze obowiązywała zasada trzech jedności i to jest bardzo ważne, bo będziecie to badać później w miarę, gdy teatr się będzie zmieniał. Zasada trzech jedności, czyli miejsca, czasu i akcji. Sztuka musi rozegrać się w jednym miejscu, nie przemieszczamy się, czas obejmuje do dwudziestu czterech godzin, a akcja musi być skupiona wokół jednego wątku. Jeżeli chodzi o komedię, to ich celem były cele wychowawcze i takie umoralniające. I co ciekawe, kobiety nie mogły brać w nich udziału nawet jako widzki. W obydwu typach sztuk obowiązywała zasada dekorum, czyli odpowiedniości. Chodzi tutaj o dostosowanie języka do typu sztuki, czyli w tragedii bohaterowie raz, że musieli pochodzić z wyższych sfer, ale musieli mówić też podniosłym, patetycznym językiem, natomiast w komedii dopuszczalny był język potoczny. Tak jak już powiedziałam, jeden z filozofów, Arystoteles, w swojej poetyce uporządkował nam wiedzę na temat literatury i wyróżnił trzy rodzaje literackie. Epikę, do której zaliczamy tutaj eposy Homera, Iliadę i Odyseję, o nich znajdziecie nagranie w innym filmiku. Lirykę, czyli wiersze. Mamy tutaj między innymi Tyrteusza i jemu zawdzięczamy poezję tyrtejską, czyli na przykład nawołującą do walki o ojczyznę. Mamy tutaj autorkę Safonę z Lesbos i jej twórczość miłosną, a także Anakreonta i króciutkie utwory zwane anakreontykami dotyczące na przykład uczt. Liryka ściśle wiąże się z muzyką. I oczywiście na koniec dramat, o którym już wspomniałam. Tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o twórczość, w starożytności omawiamy głównie mitologię grecką, a także rzymską i Biblię. O nich oczywiście powstaną nowe, dodatkowe nagrania, bo ten film inaczej rozrósłby się do olbrzymich rozmiarów. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.